Cześć, dzień dobry, Jarek Balayan. Dzisiaj zaprezentuję Wam projekt Scandia, samochód dedykowany do podróży na daleką północ Europy, przygotowany dla właściciela, który jest pasjonatem wędkarstwa, przez co zawiera kilka ciekawych rozwiązań. Zapraszam na Camper Tour. Akcja! Mercedes Sprinter L2H2 to najpopularniejszy model zabudowywany przez firmę specjalizujące się w kustomizacji pojazdów. Ze względu na bardzo ciekawy gabaryt 5,90 m, który umożliwia swobodne poruszanie się po mieście. Jest podatny na wszelkie ograniczenia, ma doskonałą zwrotność, mobilność i dynamikę do podróżowania. Spokojnie można autostradowo 130-140 km na godzinę podróżować przy relatywnie niskiej konsumpcji paliwa między 10 a 12 litrów. W tej chwili samochód jest zaaranżowany dla dwóch osób. Jak widać, dwa fotele obrotowe z przodu. W miejscu, gdzie zainstalowane są dwa fotele dla podróżnych, w tej chwili jest cargo box. To jest taka funkcjonalność, którą oferujemy swoim klientom. Zamiast foteli, które dzisiaj byłyby niefunkcjonalne, klient uzyskuje dodatkową przestrzeń bagażową, siedzisko ewentualnie i jak widzimy stolik Lagun, który daje szereg możliwości do wykorzystania. Zwracając uwagę na estetykę pojazdu, jest ona typowo skandynawska, minimalistyczny styl, szarość, biel i oliwa. Zabudowa meblowa wykonana jest z konstrukcji aluminiowej. Fronty są z deski topolowej fornirowanej oliwą. Bardzo fajne rozwiązanie. Przede wszystkim się nie wypatrza. To jest istotne dla innych kolorów też desek, zwłaszcza bambusa. Jeżeli chodzi o zastosowanie tego typu fornirów, no, odzwierciedlają one naturalne drewno i dają fantastyczny efekt. Widzimy tutaj szeroki aneks kuchenny. Na wejściu dwustronnie otwierana lodówka marki Dometic, 80-litrowa, duży, komfortowy zlew i kuchenka gazowa dwupalnikowa. Sterowanie umieszczone na panelu kuchennym, sterowanie do trumy, sterowanie do oświetlenia wody i akumulatorów. W samochodzie mamy bardzo wiele punktów elektrycznych, gniazdek USB, USB-C plus gniazdek 230 V. Jest to możliwe dzięki systemowi elektrycznemu, który stosujemy. Ten samochód praktycznie jest bezkablowy. Można użytkować odbiorniki, korzystając wyłącznie z panela solarnego i akumulatorów. 200 Ah rezerwy plus 300 A ładowania. Do łazienki się nie zmieściłem z operatorem, aby o niej opowiedzieć, więc patrzę tutaj sobie przez okienko. To okno jest bardzo istotne w łazience ze względu na zainstalowany dach.
Łazienka zawsze powinna być wentylowana, wie o tym każdy użytkownik czy przyczepy kempingowej, czy kampera. Zdarzają się zabudowy, gdzie tej wentylacji nie ma. My ze względu na swoje doświadczenie zawsze na to zwracamy szczególną uwagę. Łazienka posiada wszystkie niezbędne atrybuty przyzwoitej łazienki, czyli toaletę, umywalkę i prysznic. Dodatkowo zainstalowaliśmy akcesoria do przewożenia wędek. To są szyny Airline ze specjalnymi uchwytami. Jak wspominałem, użytkownik miał szereg życzeń do kustomizacji jego pojazdu. Kolejne pokażę za chwilę. Kilka akcesoriów zewnętrznych. Duży kustomowy bagażnik rowerowy. To nie jest tylko bagażnik rowerowy, jest bardzo solidny ze względu na to, że transportowane tu są rowery elektryczne o sporej wadze, ale można tu też zamieścić cokolwiek macie życzenie. Jest to system, który pozwala na transportowanie wielu, wielu różnych gadżetów. I jesteśmy w naszym centrum magazynowym. Staramy się oddać każdy kawałek przestrzeni dla użytkownika. Zacznijmy od funkcjonalnych kieszeni, od Vandermoon, dedykowane do Mercedesa Sprinter, zainstalowane na drzwiach. No i nasz autorski system do przewożenia kontenerów, tak aby wykorzystać tę powierzchnię garażową w optymalny sposób. Bardzo duża butla gazowa, która napędza tylko i wyłącznie kuchenkę gazową, więc spokojnie 2 lata użytkowania z taką butlą. Jest miejsce też na najazdy. Samochód posiada ogrzewanie napędzane dieslem, Truma 6 kW, niezwykle wydajna jednostka, zapewniająca nie tylko ogrzewanie w zimne dni, ale też i ciepłą wodę. 12 litrów nagrzewamy w trybie boost w ciągu kilku minut i samochód z 5-6 stopni do 20 w środku to jest dosłownie 10 minut, kiedy łapiemy taką temperaturę. Łóżko, o którym wspominałem, znowu wsparcie Froli. No, to jest doskonały system, nie znam niczego lepszego, co by poprawiało komfort snu. Widzimy dodatkowo 10-centymetrowy materac i mamy spanie jak w pięciogwiazdkowym hotelu. A hotele bardzo zwracają uwagę na to, aby ten komfort snu był ważny. My również. Galanteria, prysznic zewnętrzny to nasz stały gadżet, który oferujemy klientom. To wynika z tego doświadczenia użytkownika i nie ma naprawdę nic fajniejszego niż stanie na dziko w ciepłą pogodę, wykąpanie się na zewnątrz jest dużo fajniejsze niż korzystanie z wewnętrznej toalety. Warto zwrócić uwagę na taką drobną dbałość o detale użytkownika. Widzimy drążek, który pozwala zawiesić sobie koszulę czy jakiegoś softshella. No, czasami zapominamy o tym, oglądamy kampery i kupujemy oczyma, nie zwracając uwagi, że ze sobą musimy zabrać szereg gadżetu. Kolejny gadżet zewnętrzny to ta duża tuba, która służy właśnie do przewożenia wędzisk. To jest to główne akcesorium, które wspiera hobby i pasję tego użytkownika. Czasami w rozmowach telefonicznych z Wami, drogimi klientami, mam pytanie i wątpliwości o to, w jaki sposób otwiera się dach, bo ktoś słyszy namiot dachowy, wyobraża sobie jakąś skomplikowaną skrzynkę. Proszę bardzo, odpiąłem już sobie, przygotowałem blokady. Jeden ruch ręką I mamy przygotowane miejsce do spania. W tej chwili tylko założyć drabinkę pozostało i wejść do środka. Jakie mamy zalety tego dachu? Śpimy super, hiper wentylowani, sen jest głęboki i spokojny. Naprawdę dobry komfort snu, bez dodatkowego ogrzewania czy dociepleń, to jest przy temperaturach nawet 10 stopni na zewnątrz, czyli można śmiało spać na wysokościach 2000-2200 metrów w lecie bez konieczności docieplania się. No i nic nie rekompensuje tego widoku zza tej siatki, która chroni mnie przed moskitami i muchami. Poranek ze wschodem słońca, gwiezdne niebo, to są rzeczy nie do kupienia. Można je mieć tylko we własnym samochodzie i eksplorować do woli. Kwestia tego, gdzie, zależy tylko i wyłącznie od naszej wyobraźni, gdzie i jak się ustawimy. Ja już powoli jestem, właściwie nie powoli, jestem całkowicie w strefie relaksacyjnej. Bardzo mi się to podoba. Mam nadzieję, że Wam również się podobał nasz filmik, a przede wszystkim nasz produkt. Zwracam uwagę, że w Balayan zbudujesz nie tylko pięknego kampera, ale przede wszystkim bardzo funkcjonalnego. Nasze doświadczenie jest bezcenne, a my dzielimy się nim bez żadnych ograniczeń. Zapraszamy do współpracy i do śledzenia naszego profilu. Dziękuję bardzo, Jarek Balayan.